Dzień dobry. Zapraszam Państwa na wyjątkowy seans filmowy. Już 5 października, w środę, czyli praktycznie za tydzień, zagramy dla Państwa film Natalii Korynckiej-Gruz zatytułowany Simona. Wielu z nas czeka na spotkanie z tą niezwykłą bohaterką. Bohaterką, która wymknęła się z krakowskiej boemy, ze świata kultury i wkroczyła na ścieżkę świata natury, dzikiego i pięknego. Simona Kossak zabierze nas na wyjątkową wędrówkę po Białowieskiej Puszczy, ale nie będzie to wędrówka łatwa, na to się nie szykujmy, bo ta bohaterka na skróty po prostu chodzić nie umie. Zapraszam na filmową opowieść o fascynującym życiu i tak bardzo wyjątkowej osobowości. Na zachętę mogę dodać tylko to, że film jest grany w naprawdę nielicznych kinach w Polsce i dotychczas przy pełnej sali, czego Państwu i sobie życzę. Zapraszam w środę, 5 października o godzinie 18:00 do kina Mewa. Naprawdę warto.